Drodzy hodowcy, prezentujemy pierwszego gołębia na aukcję. Bardzo wyjątkowa aukcja, ponieważ tylko dwa gołębie. Wojtek, przygotowaliście, no, po moich ogromnych prośbach, tylko dwa gołębie, ale szczególne, ponieważ pierwszy gołąb to będzie wyjątkowa samica.
Tak. Są to wybitne gołębie, uważam. Jest to samiczka po pierwszym asie Krakus 2023 i córce Ornata o numerze, gołąbek jest o numerze PL 0281 25 rok 5485. Czyli jest to bezpośrednia córka asa Krakus 2023 i wnuczka Ornata.
Gołąb to będzie samica, bardzo ładnej budowy.
To jest samiczka, bardzo ładnej budowy.
Dokładnie. Fajne też jest to, że ty posiadasz w swojej kolekcji kilka dzieci Ornata.
Tak, posiadamy bezpośrednio czworo synów Ornata.
I tak z ciekawości powiedz, co było powodem, że aż tak zainspirowała Cię ta rodzina gołębi, bo wiem, że nie bez powodu kupowałeś tą rodzinę.
No, te gołębie przede wszystkim sprawdzają się na wspólnych gołębnikach, tak? A mówię, zaczęliśmy też ostro grać na wspólnych gołębnikach, dlatego też zainwestowaliśmy po prostu w te gołębie i weszliśmy w tą linię gołębi.
Ja też, drodzy hodowcy, chcę zaznaczyć, że nie bez powodu na pierwsze miejsce idzie córka, wnuczka, przepraszam, Ornata, no bo ty posiadasz w swoim gołębniku dzieci, ale też wyjątkowe połączenie, no bo z jednej strony Ornat, a z drugiej strony...
No, dwa wybitne, najwybitniejsze gołębie. No, pierwszy as Krakus na wnuczkę, na córkę Ornat, tak?
Także drodzy hodowcy, serdecznie zapraszamy.
I to są już gołębie, gdzie z tej córki Ornata już mamy też jakieś asy, nie? Także też
Serdecznie zapraszamy. Ja chcę tylko zaznaczyć, że nie chcę dzisiaj zdradzać, ale możliwe, że najprawdopodobniej to jest jedyna aukcja w sezonie 2025, gdzie było bardzo <laughs> bardzo było ciężko Wojtka przekonać Marcina, ale pewien układ był, że po prostu dwa gołębie trafiły na aukcję, także drodzy serdecznie zapraszamy, a Wam serdecznie też dziękuję za przekazanie tych dwóch gołębi.
zgadza się. Chociaż Wiktor bardzo namawia. <laughs> Proszę bardzo.